Mundo cor meum acclama Dominum magnificat. Evangelium tuum sanctum digne valo annuntiarum.
Pan mówi: nawracajcie się, bliskie jest Królestwo Niebieskie.
Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie przyszli niektórzy i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: Czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, że to ucierpieli? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych osiemnastu, na których zwaliła się wieża w Sziloe i zabiła ich, było większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Jerozolimy? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał drzewo figowe zasadzone w swojej winnicy. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym drzewie figowym, a nie znajduję. Wytnij je, po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok je pozostaw. Ja okopię je i obłożę nawozem, a może wyda owoc. A jeśli nie, w przyszłości możesz je wyciąć.
Oto słowo Pańskie. W dzisiejszej Ewangelii ludzie przychodzą do Pana Jezusa, pytając Go o sens cierpienia. Jak to się mogło stać, że Piłat wymordował niewinnych ludzi? Albo jak to się mogło stać, że ta nieszczęsna wieża gdzieś w Jerozolimie zawaliła się i zabiła tylu ludzi? <clears throat> Zobaczcie, niewiele się zmieniło od tamtych czasów. Myślę, że i dziś wielu z nas zadaje sobie pytanie, dlaczego niewinni ludzie, dlaczego rodziny, dzieci cierpią? Dlaczego wojna? Dlaczego przelewanie krwi? Dlaczego przemoc? Dlaczego bomby? Dlaczego to wszystko? Myślę, że te same pytania zadawały sobie dzieci wywiezione na Syberię w czasie drugiej wojny światowej. Wszyscy uciekinierzy, wszyscy uchodźcy, wszyscy, którzy zostali dotknięci przez cierpienie. Dlaczego cierpienie? Pytanie tak stare jak świat. Z pomocą przychodzi nam dziś kolejne ze słów Pana Jezusa na krzyżu. Rozważamy te ostatnie słowa Jezusa, które wypowiada w momencie śmierci, umierania na krzyżu. I przypominamy sobie, że każde z tych słów jest jak testament, albowiem wypowiedzenie każdego, choćby pojedynczego słowa przez umierającego na krzyżu było okupione olbrzymim cierpieniem. Dziś bodajże najbardziej dramatyczne z tych słów. Ewangelista Mateusz, dwudziesty siódmy rozdział, czterdziesty szósty werset. Ewangelista Marek, piętnasty rozdział, trzydziesty czwarty werset. Notują słowa Jezusa: Eli, Eli, lama sabachtani. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? W rzeczy samej Jezus cytuje tutaj Psalm dwudziesty drugi. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Daleko do mego wybawcy słowa mego jęku. Boże, wołam do Ciebie przez dzień, a nie odpowiadasz. Wołam i nocą, lecz nie znajduję pokoju.
Jak to możliwe, że Jezus, Syn Boży, ten, nad którym Bóg Ojciec w momencie chrztu wypowiada słowa: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Ten sam Jezus słyszy słowa: to jest mój Syn umiłowany na górze Tabor, przemienienia. Jak to możliwe, że w momencie krzyża ten sam Jezus wypowiada: Boże, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Pytania, które jest bardzo ważne w tym kazaniu. Pytanie, które być może można tylko odpowiedzieć poprzez fakt, że Jezus, Syn Boży, stał się człowiekiem. We wszystkim podobny do nas, oprócz grzechu. A to pytanie, drodzy bracia i siostry, drodzy przyjaciele, czemuś mnie opuścił, jest tak bardzo ludzkie. To pytanie człowieka cierpiącego. To pytanie człowieka, który szuka sensu zła, jakie wydarza się w życiu, jakie ma miejsce, który szuka sensu i odpowiedzi na swoje własne zranienia, cierpienia, na to, co przeżywa. Wystarczy pomyśleć o tych wszystkich, którzy umierają przedwcześnie, o utraconych dzieciach, o chorobach, o cierpieniu. Ile razy w modlitwie ludzkiej pojawia się: Boże, dlaczego? Ile razy zadajemy Panu Bogu to pytanie? Myślę, że nie jeden, nie jedna z nas tu obecnych również te pytanie zadawała, zadawał. I dlatego Jezus w momencie agonii, konania dokładnie te same słowa używa. Aby pokazać Tobie i mnie, każdemu z nas, że niesie tą naszą bezsilność, cierpienie, krzyk, zwątpienie na krzyż. Że On, Jezus Chrystus, Syn Boży, Syn Wszechmocnego, który mógłby wybawić nas jednym słowem, niesie w swoim ciele, w cierpieniu, w umieraniu nasze grzechy na krzyż.
On mówi Tobie dziś: Twoje cierpienie, Twoje zwątpienie, Twoja rozpacz nie jest mi obca. Ja to wszystko zaniosłem na krzyż. Pan Jezus na krzyżu nie gra, nie udaje. Pan Jezus na krzyżu naprawdę umiera. A więc, aby doprowadzić nas do zbawienia, do odkupienia, do szczęścia, oddaje swoje życie. A w nim Bóg oddaje to, co najcenniejsze, życie jedynego Syna swego. Doświadczenie samotności, opuszczenia, ciemności jest takie ludzkie. I kochani, nie jesteśmy ludźmi, którzy są jakimiś nadludźmi. Nie jesteśmy ludźmi, którym jest obce cierpienie. Nie kreujmy się na takich, którzy mogą wszystko, superhero, których nic nie rusza, którzy niewzruszeni pozostają wobec własnej i ludzkiej tragedii, wobec cierpienia, wobec przemocy, wobec niesprawiedliwości. Nie zakładajmy maski ludzi, którym jest wszystko obojętne, bo to nie jest nasze prawdziwe ja. To nie jest wstyd, moi drodzy, zapłakać na pogrzebie nad kimś, kogo odprowadzamy, kogo żegnamy. Łzy są wyrazem życia naszej duszy. A my wiele razy przez otoczenie, przez naszych braci i sióstr, przez świat chowamy naszą prawdziwą twarz. Jezus nie chowa tej twarzy. Jezus w swojej bezsilności, przybicia do krzyża, Jezus w tej chwili swojego opuszczenia, samotności woła do Boga Twoim głosem. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? I kochani, powtarzam jeszcze raz. Siedem słów Jezusa na krzyżu, tam nie ma przypadkowych słów. One są po to, żebyś ty w tych słowach mógł, mogła odnaleźć siebie.
A zatem Jezus woła Twoim głosem bezsilności, czemuś mnie opuścił. Po to, żebyś Ty Jego głosem mógł zawołać do Boga. Głosem modlitwy. Głosem być może bardzo cichym, bardzo samotnym, bardzo opuszczonym, ale głosem dziecka Bożego. Kochani, mamy prawo do tego, aby wołać do Boga. Toż przecież nasz Ojciec. Dziecko zawsze powie swoim rodzicom, co czuje, czego pragnie, czego mu brakuje. To normalna postawa dziecka. I moi drodzy, w tym opuszczeniu Pana Jezusa na krzyżu, w tym Jego samotnym konaniu, każdy z nas odnajdzie miejsce dla siebie. Albowiem w Jego ranach jest nasze zbawienie. W Jego ranach jest nasza moc. I jeśli czystym, szczerym sercem powiesz Bogu o tym, co cię przerasta, o chorobie, o cierpieniu, o bólu, wtedy będziesz modlić się tak, jak Jezus na krzyżu. A wtedy przedziwnie brzmią słowa Pana Boga do nas, do każdego z nas. Bóg wypowiada je do Izraela na wygnaniu, ale to są słowa Boga do ciebie. I przyjmij, drogi przyjacielu, drogi siostro, droga, drogi bracie, przyjmij właśnie dziś te słowa. Czyż może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu? Ta, która kocha syna swego łona? A nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie. Oto wyryłem cię na obu dłoniach. Moi drodzy, co by było, gdyby w naszym życiu nie było Boga? Gdzie byśmy poszli? Do kogo byśmy się uciekli? Do kogo byśmy wołali? I za każdym razem, kiedy wydaje nam się, że Bóg nas opuścił, że Bóg nas nie słucha, że nasze modlitwy pozostają bez odpowiedzi, pomyśl, co by było, gdybyś się nie modlił? Gdzie byś był? Kim byś był?
Ja nie zapomnę o tobie. Oto wyryłem cię na obu dłoniach, mówi Pan.